Widzowie, to jest bardzo dla mnie specjalny materiał. Jest to pierwszy gość, który był na moim kanale, którego sobie, można powiedzieć, załatwiłem. Sebastian Steyer. Witam Cię, Sebastian, serdecznie.
Witam Cię, Kacper, wszystkiego dobrego.
Sebastian, zasady są proste. Mam do Ciebie 26 pytań. Na pierwszą część będziesz mógł odpowiedzieć tak lub nie. Na drugą będziesz musiał dokończyć moje zdanie. Na całą zabawę mamy jednego pomidora. Możesz raz uciec od odpowiedzi, jeśli uznasz, że ona jest pytanie za ciężkie. Oczywiście też się możesz rozwinąć, nie musi to być tylko oczywiście tak lub nie. Gotowy?
Oczywiście.
Widzowie, wy słyszycie muzykę, żeby nas wprowadzić w klimat, a ja lecę z pytaniami. Gdyby ktoś mi powiedział, że będę grał w darta, odpowiedziałbym:
Będę.
jestem jednym z najlepszych polskich darterów.
Jestem.
Ale w ostatnim czasie ciężko było mi to udowodnić.
Tak.
Mam za sobą trudny rok życia.
2 lata.
Nawet dwa.
Trudne.
Okej. Wrócę do Lakeside.
Nie.
Zaksa w następnym sezonie powalczy o medale.
Nie.
Nie?
Nie.
Dobrze. Powalczę o tytuł Mistrza Polski.
Tak.
Mistrzostwa Kędzierzyna-Koźla to był duży sukces.
Tak.
Z Wacławem jesteśmy najlepszą parą deblową.
Tak.
I jeśli nie zdobędziemy medalu na Mistrzostwach Polski, to będzie to duży zawód.
Nie wiadomo, czy będziemy w nich grać razem na Mistrzostwach Polski.
Okej, a jeśli zagracie?
To będzie... Czy będzie zawód? Nie, nie, nie będzie zawód.
Okej, dobra. Na Modusie pokazaliśmy się z niezłej strony.
Oczywiście, że tak. Zrobiliśmy dobrą drogę dla następnych zawodników, którzy będą mogli również wystąpić w Modusie.
Kwalifikacje do Modusa? Jeśli będą, to wystartuję.
Oczywiście.
Kędzierzyn-Koźle dartersko jest w czołówce Polski.
Nie.
Powiem więcej. Może nie jest najlepsze, ale pokażcie mi lepsze.
Dobrze. Marcel będzie dobrym siatkarzem.
<laughs> Będzie najlepszy.
Okej. Posłuchaj teraz uważnie. Pamiętam, co wydarzyło się 28 czerwca 2019 roku.
No oczywiście. No nie. Tak, zakwalifikowałem się do Lakeside. Albo nie. 28 czerwca 2019 roku?
Tak.
Kurczę.
No.
Aj, dobre pytanie. Nie wiem, czy 28 czerwca 2000. Czy wygrałem Grand Prix? No nie, to chyba też nie. Kurde, nie wiem. Dawaj.
Twój jedyny mecz na Eurotourze z Chrisem Dobeyem.
Nie pamiętam tego.
A pamiętasz wynik chociaż?
Oczywiście 6-2.
Niestety porażka.
Oczywiście 6-2.
Dobrze, teraz będą pytania, które będziesz musiał dokończyć. Darterski idol.
Phil Taylor.
Generacja moich lotek. Pierwsza czy druga?
Pierwsza.
Największy indywidualny sukces.
Indywidualny sukces. Widzisz, dobre pytanie. Kurde. Awans do Mistrzostw Świata.
Do Lakeside, ok.
Do Lakeside, tak. Pierwszy awans do Mistrzostw Świata.
Dobrze. Największy deblowy sukces.
Mistrzostwo Polski z Łukaszem Wacławskim. Dwukrotne.
Ok. Najlepszy darter wśród siatkarzy.
Kamil Semeniuk.
Jednak nie Łukasz Kaczmarek?
Jeszcze Kalempka jest naprawdę fajnym zawodnikiem, ale stawiam na Kamila.
Dobra. Najlepszy moment związany z Zaksą.
Czas, w którym zdobywali Mistrzostwo Polski i wygrywali Puchar Europy, Ligę Mistrzów i naprawdę przychodziłem do nich do szatni i bawiliśmy się w dart.
Ok. Mistrzostwa Świata WDF 2020 czy 2022 rok?
2020.
Dobrze. Najlepszy kontakt z siatkówki mam z?
Juri Gladyr.
Gdybym nie grał z Wacławem, debla zagrałbym z?
Pietuskami.
Ostatnie. Gdyby nie dart, to?
Nie byłoby niczego innego, jeżeli chodzi o sport.
Sebastian, wszystko. Jeśli chcesz kogoś pozdrowić, to masz w tym momencie chwilę.
Pozdrawiam wszystkich darterów i całe społeczeństwo z tego ośrodka, jakby środka na darta.
Widzowie, ja Wam bardzo dziękuję za ten materiał. Sebastian, Tobie też oczywiście dziękuję. A my widzimy się już w kolejnych materiałach.
Dzięki bardzo, pozdrawiam. Cześć.